Nic nie jest tak delikatne dla skóry maleństwa jak bawełna. Dlatego teraz chusteczki Nivea Baby zostały wzbogacone naturalną bawełną. Dzięki temu oczyszczają skórę dziecka łagodniej niż kiedykolwiek. Nowe chusteczki Nivea Baby. Delikatne jak bawełna.
O! <laughs> Tańsze SMS-y to tylko jedna z 6 zniżek w Popie. Sam wybierz 3 z nich, by płacić mniej. Idea Pop. Zrób to sam.
W nowym szamponie Timotei do włosów normalnych świeżość niebieskiej mięty splata się z mocą eukaliptusa, sprawiając, że przyjemny chłód orzeźwia twoje włosy, a naturalne ekstrakty nadają im miękkość i blask. Timotei. Zmień klimat na głowie.
Wiesz, pomyślałam, wreszcie zrobię coś dla siebie i zapisałam się do klubu na zajęcia. Mam ćwiczyć 3 razy w tygodniu. <laughs> Wyobrażasz sobie? Ale i tak zawsze mi coś wypadnie. A to muszę dłużej zostać w pracy, a to coś załatwić. Wiesz, jak to jest. A ty? Robisz coś dla siebie? Ja?
Danon Vitalinea. Naturalna woda źródlana o niskiej zawartości sodu i odpowiednich proporcjach minerałów doskonale oczyszcza Twoje ciało. Danon Vitalinea. Naturalnie w dobrej formie.
Kup Biga, huknij na szczęście i sprawdź patyk. Do wygrania 3 miliony Big Milków. Szczęście sprzyja lodożercom. Lodożercom mówię.
Uwaga! Najniższe ceny rozmów z telefonu domowego na komórki w szczycie. Znowu obniżyliśmy ceny. Dzwoń najtaniej przez cały dzień. Skorzystaj z usługi wybrane numery TP. Rozmawiaj w godzinach szczytu za jedyne 92 grosze za minutę.
Telekomunikacja Polska.
Chwila dla Ciebie poleca chwilę na 100 panoramicznych. W lepszej cenie złoty 99. Do wygrania super gotówka. Wkrótce kolejne miesięczniki z tej serii w super cenach. Chwila na 300 i chwila na 900 panoramicznych.
Nescafe Classic. Bez fusów, bez minusów.
W sieci Era możesz wysyłać MMS jako pocztówki. W Tak Taku też. Era. Możesz więcej.
Nikt nie spodziewał się ataku. Przyszli nocą, kiedy miasto spało. Jaki był ich cel? Co znajdowało się na dyskietkach, których tak bardzo potrzebowali? Żołnierze Zagłady. Dzisiaj o 21:55.
Na festiwalu Top Trendy Sopot 2003 wystąpią Myslovitz, Stachurski, Raz, Dwa, Trzy, Wilki, Edyta Górniak, Kasia Kowalska, Golec Orkiestra, Brainstorm, Kasia Klich, Tomek Makowiecki i Smolik. Zapraszamy.
Moi drodzy, rusza trzecia edycja Idola. Szukamy osoby, która zrewolucjonizuje polski rynek muzyczny. Być może będziemy w Twoim mieście. Informacji szukaj w mediach lokalnych. Pamiętajcie, Idol jest wśród Was.